Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Kacperek i jest Pawełek.
Witam serdecznie.
No, witamy serdecznie, 23:17 i 17 sekund było przez chwilę, piątek, 5 stycznia. Lecimy sobie dla większości ludzi, myślę, że spokojnie dłuższy weekend, kolejny już dłuższy weekend, no bo dużo ludzi bierze sobie dzisiaj, w piątek właśnie wolne sobie pobrało lub po prostu mieli, dostali za tą sobotę, że jutro jest wolne, jutro święto, kolejne. Oj, mam nadzieję, że już w końcu przyjdzie ten czas, za chwilę od poniedziałku już będzie wreszcie normalność, a nie co chwilę jakieś wolne święta. Na tygodniu się wydaje, że jest jakaś sobota, niedziela, cholera jasna, masakra. Co my dzisiaj, ludziska, tu robimy? Robimy sobie orkę, ale generalnie prawdopodobnie teraz tak szybko jeszcze przemyślałem, że to chyba jest pierwszy odcinek z Polskich Chłopów w tym roku. Więc witamy serdecznie w 2024 roku.
Jasne, jasne.
U Oriona już byliśmy, no właściwie dzisiaj chłop opublikował, my to sobie publikujemy w niedzielę, no bo w sobotę, wczoraj zapraszam serdecznie, kolejny odcinek z mapki, bo ostatnio troszkę tych mapek powychodziło, widziałem, że jeszcze jakiś GRM Auction V2 wyszedł, jeszcze cholerne są górale, których się boję trochę ludziska, szczerze mówiąc, bo po prostu jak pobrałem górale, to walczyłem kilka dni z farmingiem, bo mi nie chciał działać, i trochę ich się boję, więc na razie sobie odpuszczę, natomiast nie wiem, natomiast chłopie pamiętam, nie pamiętam, widz tutaj robił, przerabiał to do tego farminga, natomiast na razie ich się boję, pamiętam o nich, ale sobie na razie ich zostawiam.
A chłopie, kto jest autorem tego?
U Oriona poszaleliśmy, co prawda mamy 50 tysięcy, ale mieliśmy ponad 300 tysięcy. Jak widzicie, tutaj New Holland jest właśnie Orion z pługiem i Orion tutaj powiększa. Już przejechał dookoła elegancko, będzie powiększał jak chciał, bo mamy 8 nowych pól, naprawdę szaleństwo było. No pola dosyć tanie, wreszcie troszeczkę mamy nowego areału i jesteśmy no w troszeczkę takim innym miejscu na mapie, bo z jednej strony mamy tu pola, z drugiej strony mamy tu las i troszeczkę mi aż tutaj, kurde, dziwnie jest, troszeczkę na pewno inaczej. No też mamy styczeń, powiedzmy, wyobraźmy sobie tutaj orka na pełnej wszystko, powiedzmy, że mamy taki ładny styczeń, jak miało to miejsce praktycznie do dzisiaj. Właśnie do piątku, gdy od jutra już tutaj śniegi mają nawalać, znaczy no w niektórych rejonach Polski, w miarę na północy, może dzisiaj nawet tam gdzieś w północnym zachodzie, no śniegi już przyszły i jest biało i zimowo, powrót zimy, już powoli tutaj na, chyba niedługo ferie się w ogóle pierwsze zaczynają, więc niektórzy będą mieć na pewno spoko. Zobaczymy na ile tak naprawdę to będzie, bo troszkę powrót zimy ma być. No u mnie tutaj sobota, niedziela, ma sypać śnieg. Później już ma być spokój ze śniegiem, ma być słonecznie, ale za to siarczyste mrozy po minus 20 nawet w nocy, także no tej zimy było minus 15 przez chwilę, było zimno, także teraz już w ogóle ma być, no ale zobaczymy jak to będzie.
za kilka dni. Także wyobraźmy sobie, że jeszcze jest powiedzmy te 10 stopni, nawet 12, słoneczko, jak ostatnio to miało miejsce. I mieliśmy naprawdę ładny koniec grudnia i ładny początek stycznia. Także my sobie tutaj właśnie w takim styczniu działamy. No pola może nie są za piękne, tutaj już
Oho, chłopie, już pierwsze, nie mam dostępu do terenu.
<coughs> Proszę bardzo. Także mamy tutaj ludziska 5 poletek. 5 poletek, które łączymy sobie w jedno. Także będzie naprawdę spore poletko. No i tutaj Orion
Chyba największy.
największe. Chyba tak, chyba największe poletko. Także zobaczcie sami, tutaj mamy właśnie te 5 pól, gdzie Orion kupił. Tutaj również Orion kupił tą pozostałe, te jakby dwie łąki powiedzmy, 129, 130, tam będziemy mieć 4 pola w tym trójkącie takim. No i myślę, że później rozwój tam do góry jak najbardziej możliwy. I to nasze pole 79 bliżej gospodarki, gdzie tam będziemy buraki. Mamy w ogóle rozpiskę, tutaj co teraz robimy, będziemy soję siać. Tam będą buraki, tutaj 85 tak samo buraki, ale że tym razem będzie troszkę więcej. No wiadomo, pól jeszcze dużo, już tutaj ponad rok działamy sobie na tej serii. No ostatnio tutaj zielonka, zielonka, wczoraj na zielonce głównie przyszliśmy później tutaj nagrać, ale mówię nie, dzisiaj tak czy siak ja odpuszczam zielonkę i działamy sobie tutaj. No ja niestety myślałem, że będę 22, musiałem być 23.
Ale chłopie, spokojnie, bo ja też o 23 bym był, nie?
Aha, no to elegancko. I sobie tutaj możemy działać. Także odcinek pewnie nie jest za długi, bo bardzo tutaj nie ma co opowiadać. U Oriona odcinek zimowy, chłop sprzedawał, co mieliśmy. Jeszcze teraz mamy w czerwcu, czy tam w maju do sprzedaży kukurydzę. No i tak, mamy ciągnik do kupienia i mamy, no wiadomo, kolejne pola, gdzieś tam musimy lecieć z polami. Dostaniemy, a właśnie, dostaniemy, dostaliśmy, muszę to jeszcze sprawdzić, z biogazowni przyszło, czy to na nasze konto przyszło, czy to przyszło na tamto konto, to jeszcze muszę sprawdzić, bo przecież tam sprzedawaliśmy sobie,
Chłopie, ja chyba nie mam w to wglądu, chłopie, ty masz chyba jako statystyki.
sprzedawaliśmy to sobie i chyba tutaj nie, bo to był wrzesień, październik, listopad. My przewijaliśmy tu sprzedane produkty, chyba nie. Sprzedane zwierzęta. Sprzedawałeś coś, chłopie?
Ale co sprzedawałem?
Zwierzęta, bo mamy sprzedane zwierzęta 8400. Boże, to ja może sprzedawałem, nie pamiętam.
Ale to kiedy? Teraz? Niedawno?
Sprzedane mleko. No w październiku.
A, to ja nic nie sprzedawałem.
Zaraz zwierzęta, może ja coś sprzedałem, nie pamiętam, bardzo możliwe. To już dawno było w sumie. No także my chyba z tamtego jeszcze przelew nam nie przyszedł, będziemy musieli to ogarnąć, bo nawet zapomniałem. Miałem mówić, że o północy jeszcze z biogazowni. <coughs> A oczywiście już przewijaliśmy sobie kilka dni i będziemy sobie dalej przewijać. Po prostu na razie zostaliśmy na tym stitchu, żeby tutaj podziałać. No poletka może nie za ładne, póki co w tej zimowej, jesienno-zimowej scenerii, no bo mamy pełno wapna tutaj. No będzie trzeba jeszcze to oczywiście nawieść na wiosnę. Łąka dalej do koszenia, bo zapasy słomy mamy. Ciągle na siano musimy sobie działać. I to w sumie tyle. A myślę, że tą łąkę też niedługo zmienimy, bo troszeczkę tych pól mamy.
No i ostatni sezon myślę.
No, ja tak samo, ale generalnie mamy, no wiadomo, jeszcze pól pełno do kupienia i po prostu, no nie wiem, no teraz powiedzmy, że gdzieś tam moja kolej, żeby, dobra, poczekajcie, myślę, że to teraz po prostu sobie połączymy to mniej więcej tutaj tak o, jakoś tak o, po japońsku, o, może coś takiego, koło tego transformatora jakiegoś. Dobra, i wracamy.
Chłopie, ja tam przeorał, już te aglandy idą, nie?
Dobra, dobra.
Także ten transport, chłopie, to cały ten słup taki wielki, chłopie, będzie na środku pola naszego już teraz, nie? Znaczy na środku, no dookoła będzie nieźle.
No. No, no. No i dobra, elegancko. Elegancja, perfekcja. Oj, co by tu jeszcze wam w sumie?
O, elegancja.
Elegancja, perfekcja.
Elegancja, perfekcja.
<laughs> A że chłopie wymyślił. No, także co tutaj wam można jeszcze powiedzieć? Na zielonkę zapraszamy, tam ostatnio kiszoneczka była. Pewnie coś po weekendzie sobie już tam nagramy w kolejnym tygodniu, żebyście mieli. No tam działamy sobie na pełnej kiszonkę sprzedaliśmy, rozbudowa gospodarki na pełnej, także tam, no, tam jest po prostu wiśta i tam się działa na pełnej. No i tutaj myślę, że też w końcu jak jest i Orion, to będziemy mogli działać, bo ostatnio jeszcze w tamtym roku z chłopem były problemy,
Ale to w tamtym roku było. Łe, chłopie, co mi to tak ping podskoczył?
że tak to ujmę, ale teraz już mamy sobie nowy rok. Chłopie, kiedy ty masz ferie w Śląskim?
Chłopie, uważaj, bo mi ping podskoczył. Kiedy mam ferie? Chłopie, ostatnie dni stycznia i pierwsze 2 tygodnie lutego teraz.
Aha, no to jeszcze trochę, bo my mamy tam później, ostatni w ogóle termin, tam w lutym, od 12 tam do końca lutego praktycznie, także zobaczymy, także spoko, no jeszcze trochę tutaj Orion będzie praktycznie na wyłączność.
A my mamy środkowy.
Fajne te miedzy, bo praktycznie tak na raz, tutaj na przykład, no tam to tam na półtora w sumie raza, także te miedzy no nie za duże tutaj były, no ale pole na pewno, te pola fajne, tutaj taką odnogę mamy koło lasku, Także spoko, jeżeli chodzi o inne.
I nie małe, już myślę, że to pole, no opcji rozwoju nie ma, ale myślę, że zostanie do końca i nie będzie problematyczne.
No. Jeżeli chodzi o inne pola, to ja naprawdę ludziska, no tutaj sami zobaczcie, że jest tyle tych pól, że można i łączyć, i łączyć. My tutaj teraz trochę do góry poszliśmy. Moje propozycje, nie wiem, no tutaj na przykład jest od trójki do 22, żeby tutaj mieć jeszcze to 164, na przykład 24, 26, 28, tutaj te mniejsze, te 33 dwunastki, 106, od 7 do 5, od 103 do 92, myślę, że tam też będzie troszkę większe pole, także no i jest tych pomysłów, no nic tylko wygrać w totka i można sobie no działać. No i co ludziska, jeżeli chodzi o tamten rok, oczywiście nie będę wam wszystkiego opowiadał, bo też chcę o dużej ilości tych rzeczy zapomnieć. No generalnie rok do dupy. Rok totalnie do dupy, oczywiście tutaj nie mówię odnośnie YouTube'a, bo to wam mówiłem już na podsumowaniu, tylko po prostu mówię prywatnie. Rok do dupy, dużo złych rzeczy się działo. Teraz, jeżeli chodzi o ten rok, początki są różne, trudne, może nie do końca o mnie tutaj chodzi, a po prostu rodzinne. Natomiast, czekajcie, a tutaj co to się stanęło? O, dobra. Natomiast powiem wam, że no są plany, wiadomo, żeby ten rok był o wiele, o wiele lepszy. Dobra, czekajcie, to jeszcze raz przejdziemy, żeby chociaż na raz tym kombajnem było można. No i planów jest dużo. Tutaj bardzo grube już plany są na sierpień, na wakacje, żeby sobie wyjechać. I ogólnie praktycznie ludziska co rok, znaczy co rok, co miesiąc chciałbym w tym roku trochę pójść jakby nie w swój rozwój, znaczy rozwój to też, bo szykuje się tutaj bardzo fajna teraz opcja w firmie i w ogóle, ale to też nie chcę zapeszać ani nic, szybko się cieszyć, bo to jeszcze może być różnie, ale tutaj jest bardzo blisko fajnej pozycji. Jeżeli chodzi dalej, właśnie mam taki plan, żeby co miesiąc robić sobie coś fajnego, tak jak na przykład, no teraz w styczniu jeszcze zobaczymy, ale prawdopodobnie wypali to z czymś. Natomiast luty chciałbym zrobić sobie tatuaż, który chciałem w zimę właśnie zrobić w marcu. W marcu mamy targi w Kielcach, a też bym chciał właśnie pojechać, żeby z Orionem się spotkać, żeby z MST i tak dalej.
Ho!
Jeszcze raz po raz chyba już trzeci pojechać sobie na te targi w Kielcach. Żeby... No i zobaczymy później, no sierpień, no to gdzieś główne te wakacje. No i wiadomo, co miesiąc oczywiście starać się, żeby co miesiąc było coś fajnego. Wiosna, lato, no i ja tutaj chciałbym jak najwięcej jeździć właśnie z dziołchą, zwiedzać sobie, bo w Polsce jest mnóstwo rzeczy do zwiedzenia, a jeszcze ja jestem taki, że lubię zwiedzać i tak dalej. Ja mogę przechodzić cały dzień i sobie coś pozwiedzać, pospacerować. Co tutaj jeszcze?
<coughs> W Kraków już mamy w sumie z Olą zaliczony, bo tam byliśmy dwa razy, już popatrzyliśmy sobie. W Warszawce niby byliśmy, ale to tak jeszcze by się przydało pojechać na weekend, żeby tak więcej, bo byliśmy w Warszawie, spoko, praktycznie tam na weekend czy coś, ale to głównie gdzieś tam się pobawić, a nie pozwiedzać. Natomiast, no mówię, jest dużo tych opcji, także od marca powoli, jak będzie ta pogoda, to powoli, powoli gdzieś tam sobie jeździć i sobie działać, bo to nawet w naszych okolicach daleko nie ma, a jest naprawdę spoko. Dobra, ludziska, co my tu mamy? Tu mamy w sumie poletka połączone wszystkie.
Chłopie, powiem tak. Niby jest już objechane i nie wiem, czy tyle zostanie, czy jeszcze będę objeżdżał, chłopie, nie wiem, jak tam uważasz. Natomiast mówię, jeszcze potem na koniec zajmę się takim delikatnym malowaniem, żeby gdzieś pomalować te puste place, gdzie krzoki poznikały, gdzieś tam, gdzie orałem.
Jest. Dobra.
No i co? Tutaj jeszcze trochę pooram se, żeby...
No i my ludziska też dzisiaj do północy, bo wczoraj to posiedzieliśmy, wczoraj to już dosłownie usypiałem masakra.
A daj mi spokój, chłopie, gdzie to tyle siedzieć?
Ale no wczoraj to wczoraj to było grubo, nie wiem, gdzieś pierwsza 30 chyba, bo do pierwszej tam, na Zielonce.
Nie, nie, chłopie, o pierwsze 10 chyba. Jak się film skończył, może można u mnie zobaczyć na filmie, bo ja mam datę w prawym górnym rogu.
A.
Jakoś pierwsza 5, góra pierwsza 10.
A, tak, bo <coughs> teraz sobie przypomniałem, bo jak poszliśmy, to sobie włączyłem telewizję i tam był łowca pedofilii.
To ty, chłopie, jeszcze telewizję włączałeś?
Tak, no ja zawsze, ja nawet na chwilę sobie włączam telewizję, bo ja robię tak, że ja tutaj powiedzmy usypiam, ale jak wyłączę kompa, otworzę sobie okno, żeby się przewietrzyło, żeby świeże powietrze na nas wleciało, odpalam sobie telewizor. No tutaj akurat o pierwszej, wcześniej leci więzienie, a o pierwszej leci łowca pedofilii, co bardzo lubię oglądać. I rozbudzam się, tutaj łóżko sobie ścielę, rozbudzam się, kładę się, oglądam i jeszcze sobie wejdę na wszystkie aplikacje na telefonie, jeszcze posprawdzam co i jak i po prostu idę sobie spać. Dobra, ludziska, także
A ja telefon wyłączam już o 20 i nie obchodzi mnie to, nie?
ostatnio powiem wam, ludziska, że miałem mega problemy ze wstawaniem. Jakiś czas temu już normalnie mi się wstawało, że wstawałem tam za 15, 10, 10 wstawałem, szedłem do łazienki, przemyć się, nastawiałem sobie czajnik, woda mi się tam gotowała już na herbatkę, żeby sobie stygła, ja z psem, śniadanko, robotka. Ostatnio powiem wam, że tutaj na przełomie roku była masakra. My trochę siedzieliśmy za długo też z chłopakami, tutaj jeszcze miastek wolnej od wtorku, miało być od poniedziałku, na kolicach ma jeszcze wolne od wtorku do pracy, także już też nie będzie tyle siedział. I kurde, powiem wam, że to była masakra, bo ja nie mogłem się dobudzić. Nie mogłem się dobudzić, później jak już się wstało, to jeszcze jako tak, ale nie mogłem się totalnie dobudzić. Dzisiaj był przełom, bo wczoraj posiedzieliśmy faktycznie, dzisiaj był przełom. Rodziców nie było, bo dzisiaj mieli właśnie wolne za sobotę.
Za jutrzejszy dzień. I od rana już by tam byli na mieście. I ja ludzie tak, budzik nastawiony na 10, mówię, a pewnie tam wyjdą z psem rano, to ja tylko śniadanko zjeść i w sumie tyle, mogę się szykować do roboty. A kurde, ja tak, leżę, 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 nagle wstałem i czułem się, jakby była jeszcze jakaś 12, coś w tym stylu, szybko za telefon złapałem, zobaczyć, czy nie zaspałem ani nic. No ale była 9, więc mówię, jeszcze godzina snu. Usnąłem i znowu budzę się i już było przed 10 i tak samo, takie uczucie jakby było późno, jakbym po prostu no już za długo spał. No zobaczymy, jak będzie dalej. No już powoli też będziemy chodzić wcześniej spać. Myślę, że wrócimy, że właśnie do tej północy, tak jak dzisiaj. Choć no dzisiaj na razie dobrze się czuję. Wyspałem się, dobrze się czuję, bym mógł posiedzieć, ale nie, tak samo tutaj do północy z Orionem i <coughs> podziałamy sobie tutaj jeszcze z tymi polami i spadamy. I tyle, także miłego w sumie, no co to, no niedziela, także powiedzmy miłego tygodnia i na razie trzymajcie się, cześć!
Cześć.